Czy wy to widzicie? Zaczyna padać śnieg. Matulo, a tu moje kociuchy lecą. Jeden, drugi, Franuś. Kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w 21 dniu Vlogmasu. Co to oznacza? Oznacza, że za chwilę Wigilia i święta. I dzyń, dzyń, dzyń. I jak tam u nas po weekendzie? Nawet fajnie, słuchajcie. Boże, lata mi ten telefon, spoko. Wyłączymy sobie tylko to, po co mi się to ma świecić. Weekend przebiegł w miarę spokojnie. Sprzątanie, słuchajcie, sprzątanie, sprzątanie. Jeszcze mi troszkę pozostało. Góra wysprzątana, dół to tak, wiecie, jeszcze dopieścić, troszkę ogarnąć. Wiadomo, że Adusia jest, to ciągle są te zabawki gdzieś na podłodze. Ciągle rozkłada malowanie farbami, ciągle jakieś kredki, plastelina, więc na bieżąco sprzątam i upycham. Zrobiłam też uszka, ugotowałam i zamroziłam, także mam już gotowe na Wigilię. Na Wigilię przygotuję również najprawdopodobniej taki kołacz z makiem, widziałam na vlogu u jednej z Was. I jeszcze będzie rybka. Mąż pojedzie kupić karpia, aby się tej tradycji stała zadość. I co jeszcze, kochani? I nie wiem, i ciasta, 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 jakieś tam dwa upiekę i jeszcze ze dwie sałatki. Przygotowałam sobie też karczek, który zamarnuję i upiekę. Będzie taki, wiecie, karczek na kanapeczki do jedzenia. Dobra, pędzę, pędzę, bo jest późno, jest poniedziałek, trzeba więc jechać do pracy. Widzimy się po południu. I taki ciemny, ponury dzień. Zobaczcie, kto tu leży. Tosia w szelkach, bo uczy się chodzić na smyczy. Tak, będziemy chodzić na dwórek razem, tak? Księżniczki leżą, odpoczywaj. Madusiu, co ty tam oglądasz? Pokażesz nam? Co to jest TikTok? Tonia!
Oglądam ochroniarze, które szukają.
Tonia! I jak tam, reniferku? Zobaczcie, te światełka już chyba trzeba wymienić baterię, bo bardzo słabo świecą, a mam baterię, to wymienimy. No i wieczór się właśnie zaczął. Wróciłam z pracy, Adusia wcina żelkę i jest dzisiaj bardzo grzeczna, tak? Kochani, dzisiaj będzie krótki vlog. Chcę Wam pokazać te moje zakupy z tego sklepu CANDYTM, o którym kiedyś wspominałam. No ciągle mi się nie składa, żeby Wam cokolwiek pokazać, ale już bierzemy się do roboty, kochani. Zamówiłam sobie Zobaczcie, takie buciki. I tutaj mamy, słuchajcie, moi drodzy, kozaczki. Kozaczki. Zobaczcie, tak wyglądają. Są mega piękne. Właśnie taki obcas, jaki mnie interesuje. Tutaj lekko rozsuwane i takie wysokie. Zobaczcie, wysokie za kolano. Także świetne będą do sukienki lub spódnicy. I tu drugi buciczek. I to są moje buciki. Jeżeli chodzi o cenę, oczywiście nie pamiętam, bo to jakiś czas temu zamawiałam, ale sprawdzicie sobie na stronie internetowej CANDYTM. Co tu jeszcze, kochani, mam? Mam tutaj jeszcze piękną koszulkę. I tutaj tak, zobaczcie, kochani, taka piękna koszulka, t-shirt. Ona jest L-ka, czarna, z takim tylko nadrukiem złotym. W postaci, można by tu uznać, że to jest jeleń z rogami. I wiecie co? Bardzo dobra jakość materiału. Tutaj zobaczcie, takie zaszewki zewnętrzne. Pięknie wykonana, szycie bardzo ładne. Świetna, świetna będzie do jakichś spodni, jeansów lub coś w tym stylu. I trzecia rzecz, jaką kupiłam, moi drodzy, spójrzcie, kombinezon, piękna koronka, kształt taka, zobaczcie, przód, tył wycięty, także z tyłu plecki na widoku, tutaj rozpinana na suwaczek i lecimy dalej, kochani, zobaczcie, spodnie, do tego spodnie i taka piękna blaszka odcinająca naszą talię. Prześliczny jest ten kombinezon, miałam go na sobie i wygląda nieziemsko. Kolejną rzecz, jaką zamówiłam sobie z tego sklepu CANDYTM, jest sukienka. I kupiłam tą sukienkę z myślą, nie wiem, o Sylwestrze, czy jakimś fajnym, większym wyjściu. Zobaczcie, jest to sukienka w kształcie litery A i tutaj ma koroneczkę.
Pokaż. Pokaż jaka. A.
Taka, zobacz. I tutaj ma koroneczkę, piękna koronka, całe rękawki z koronki.
Tylko tutaj musi... Tylko musi mieć tutaj takie wycięte.
Tak, i ta, kochani, ta sukieneczka jest w rozmiarze uniwersalnym, również na stronie dostępna, widziałam, że jest, także możecie teraz sobie tam zerknąć, zobaczyć, jak Wam odpowiada to jak najbardziej. I jeszcze jedna rzecz, jest to taki sweterek, sweterek oversize'owy w jednym rozmiarze, zobaczcie, w pepitkę, taki mega szeroki, z takim, zobaczcie, z takim rękawkiem pięknym, tutaj na guziczek, szeroki rękawek. O, spójrzcie, tak to będzie wyglądać. I bardzo ciepły, milutki w dotyku. I to był chyba jakiś uniwersalny rozmiar z tego, co kojarzę. Adusiu, przycisz.
I taki piękny, kochani, sweterek. Jeszcze kupiłam sobie, słuchajcie, z tego sklepu dżinsy i spodnie takie ala leginsy. Jak mi się uda znaleźć w szafie, bo już je używałam, to zaraz Wam pokażę. I już jestem. O Boże, moje włosy bezpośrednio po kąpieli, tylko wysuszone. Kochani, mam spodnie dżinsy, zobaczcie, taki bardzo wysoki stan, szare, długa nogawka do samej kostki. One są takie, wiecie co, takie gumeczki. Świetnie się w nich chodzi, pięknie ściągają cały brzuch. Tylko że ja zamówiłam sobie rozmiar L na XL i troszeczkę schudłam, słuchajcie, i lekko mnie opadują, więc nie wiem jeszcze, co z tym fantem zrobię, czy zaniosę do krawcowej i lekko zwężę, bo mi się bardzo dobrze w nich chodzi, czy zostawię na gorsze czasy, że faktycznie może przytyję i będą jak znalazł, no nie wiem. Albo wciągnę może po prostu może pasek. Pasek do spodni, czy tu w ogóle są jakieś zawleczki? Są. Mogłabym wciągnąć w sumie pasek. I ostatnia rzecz, kochani, to getry, leginsy. Takie, zobaczcie, takie opięte, długie, z taką fajną naszywką złotą i taki wysoki stan gumy. I wiecie co? Te getry są fajne, ale ta guma mi się zwija, widzicie? Zwija się, więc średnio polecam. Ja planuję zanieść te spodnie do krawcowej, aby mi tą gumę jakoś usztywniła, żeby ona mi się tam nie przekręcała w środku. Zobaczcie, ona się przekręca i nie mogę sobie z nią poradzić, roluje się, jest to bardzo niewygodne, ale jeżeli chodzi o materiał, o fason i o kształt, mega, bardzo fajne spodnie. Spróbujmy coś przymierzyć. Zobaczcie, tak wygląda sweterek. Mega oversize'owy, szeroki. Fajnie tuszuje jakieś tam niedoskonałości. Tutaj mam, zobaczcie, te leginsy, w których guma się lekko zwija. Tak to wygląda. Ja oczywiście jestem na płaskich butach, w łapciach wręcz, nie na obcasach. Ale świetnie się to prezentuje, bardzo mi się podoba. Mam jeszcze taką, słuchajcie, skórkową spódnicę, może do tego sweterka na święta idealnie. Ok, przechodzimy do następnej rzeczy. Tym razem t-shirt ze złotą, słuchajcie, naklejką. Fajny, luźniutki, bardzo ładnie wykonany. Podoba mi się ogromnie. Zobaczcie, mam do tego również te getry, leginsy. Fajna stylóweczka. Myślę, że do jeansów będą idealne.
Możesz popytać.
Świetna. Ok, mierzymy dalej.
I już jestem, zobaczcie, nadal w tej samej koszulce, ale tym razem dżinsy, gumki. Zobaczcie, czarne, wysoki stan, naprawdę mega wysoki. Odrobinę luźny, ale to nic. Świetnie się w nich chodzi, bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie się prezentują. Super, z tą koszulką świetnie. Dobra, zakładam teraz, kochani, sukienkę i buty kozaczki. I sukienka, moi kochani, zobaczcie, z kozaczkami. Spójrzcie, jakie piękne kozaczki, wysokie, zamszowe, mięciutkie. Boże, przewrócę się.
Kozaki z sukienką czarną.
I do tego sukienka oversize'owa w jednym rozmiarze. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Metka z tyłu.
Długi rękawek. Świetnie.
Hej, złociutki.
Adusiu, proszę odsłonić. Kochani, i już ostatnia rzecz, czyli kombinezon. To jest rzecz, która mi się najbardziej podoba z tych zakupów. Piękna koronka. Adusiu, odejdź. Adusiu. Piękna koronka. Zobaczcie, jak to wygląda. Jestem w butach na wysokim obcasie. Blaszka. Świetnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Ma kieszenie z tyłu, odkryte plecki. Bardzo mięciutki, wygodny. Mega. I kochani, jeszcze otworzymy kalendarz adwentowy i powolutku się żegnamy. Masz, Adusiu, ten kalendarz adwentowy? Mamy, kochani, zobaczcie, już 21, troszeczkę pomazane przez Adę, ale nic nie szkodzi.
Ja otwieram.
Nie, mamusia otwiera dzisiaj. Dobra, otwieraj. Ostatnie prawie. To już ostatnie, te ostatnie trzy sztuki to już moje.
Nie, teraz są trzy.
Trzy zostały ostatnie, kochani.
Ale na końcu jest twój. Okej? Okej?
Okej, dawaj, dawaj, zobaczymy, co w tym kalendarzu jest.
To kolejne co kupiłaś!
Cichutko. Pamiętaj, że jest wieczór.
Kolejne co kupiłaś.
Ja nie kupowałam, Adusia kupowała. Maska. Kochani, znowu mamy maskę, także będziemy się maseczkować na maksa. Świetnie, bardzo się cieszę. Dziękuję ślicznie za prezent od Mikołaja. Kochani,
Miko!
sieć, sieć.
Kochani, tym akcentem z Wami się żegnam. Dzisiaj króciutki vlog, mega dużo pracy.
Właśnie.
Słuchajcie, sprzątanie w domu, gotowanie, przygotowywanie.
Pa, pa.
Jeszcze mam parę rzeczy do załatwienia na mieście jednym, do miasta jednego, drugiego.
Pa. Pa, pa, pa.
Praca Adusia, ogarnięcie Adusi, tego łobuza okropnego, więc jest tego sporo. Do zobaczenia jutro.
Ja nie jestem łobuzem.
Cześć!
Mama jest łobuzem.